No dobrze, był to dla Ciebie dzisiaj ostatni odcinek Tańca z Gwiazdami, chociaż jeszcze zobaczymy Cię na pewno w finale. E, tak, e, no ale co, rozumiem, że jako sportowiec e, to nie masz problemu z przegrywaniem.
Czy nie, ja wręcz szczerze mówiąc, ja się nawet gdzieś tam trochę cieszę, bo wrócę do swoich codziennych obowiązków, e, będę mógł się zająć swoimi treningami, swoją pracą i bo
Zresztą nie traktujesz tego jak przegranej, tak? No bo to jest, to jest przygoda za, świetna, także nie, no w ogóle nie tymi kategoriami myślimy.
to była mega zabawa. Dokładnie. I jutro w końcu się wys- wyśpię. <laughs>
No właśnie, bo to jutro będzie, słuchajcie, dzień bez e, treningu, a to jest troszeczkę tak, że ten taniec jednak e, zmienia e, życie uczestników, no bo tydzień w tydzień e, treningi, no.
Ja jestem sportowcem i jakby te treningi, które uprawiam na co dzień, one są cięższe, więc jakby tutaj tak, ba, tak, bardzo dużo było, ale jakby no ja parę dni zrobię wolnego, odpocznę i mam nadzieję, że będę mógł wrócić do swoich treningów.
Ale było dużo ich, tych tanecznych, trzeba przyznać.
No dobrze, no to jak zareagowałeś w takim razie, gdy usłyszałeś, że dzisiaj odpadasz?
Ja tak szczerze, no ja, ja troszkę chciałem chyba już odpaść. W sensie jakby naprawdę to jest świetny program, świetni ludzie, naprawdę wszyscy byli tutaj super.
I też dziękujemy wszystkim, którzy głosowali, tak? No bo jednak bardzo dużo osób się przykładało do tego, że tu byłeś.
Tak, oczywiście, mega dziękuję. Ale już te tęskniłem za, za takim swoim życiem, za, za wszystkim i jakby gdzieś tam już, ja i tak mówiłem, że jak dojdę do piątego odcinku, to będzie wielki sukces, no i się udało.
Normalnie. Tak, odcinka.
No i się udało, no właśnie, no to e, kogo w takim razie widzielibyście w finale? Macie swoich faworytów?
Eee, czy no mi się wydaje, że to będzie e, Basia, myślę, że Sandra i, jeszcze, i no i Damian jeszcze jest, więc to ciężko, ciężko powiedzieć.
Basia na pewno. <laughs> Sandra. Damian też jest świetny.
Mi się wydaje, że to będzie między ich trójką się rozgrywać.
Oby nie złapał żadnej kontuzji dzisiaj.
No nie, ja mówił, że okej, już jest, więc spoko.
O, to super.
No dobrze, to słuchajcie, zobaczymy, czy to się spełni. Dziękuję Wam bardzo za rozmowę i co, życzę udanego wieczoru.
Dziękuję bardzo. Dziękuję, dziękujemy.
Dziękujemy.